Hej, cześć, witajcie wszyscy z tej strony Morwin, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w The Forest. I jak widzicie, w sumie nic specjalnego się nie stało, jedynie dozbierałem troszeczkę rzeczy, mam ręce ten, zrobiłem prawie do końca totem, bo zacielałem, znaczy zabiłem trupa, który leżał tutaj. Tak, dosłownie. Teraz moim celem jest tamten pan, żeby go zaciulać. Giń pan! Burn. On musi się spalić. A ja go muszę pójść zaciulać. Albo on się zbagował, to jest taka możliwość na pewno. No debilu, chodź tu! A fuck. Bo ja mam niezjedzone graty. No kurna! What the fuck? Chyba jest martwy. Definitywnie. Tu jakiś alkohol. Da, to jeśli chodzi o jedną głowę, to już to jesteśmy, że powiem, na plusie. Jesteśmy jedną głowę do przodu. Jakkolwiek to brzmi. Tu gdzieś latał kolejna łajza latała, ale nie potrafię go teraz wyczaić, gdzie on latał. Jak siedziałem na tej łodzi, nic innego w gruncie rzeczy nie mogłem robić, poza tym, że moja postać cały czas mówiła, że jest jej zimno i jest mokra. Padał deszcz w gruncie rzeczy. Zauważyłem też jakąś, powiem wam taką, że zależność w gruncie rzeczy, że prawie że zawsze w nocy pada deszcz i tutaj deszcz jest naprawdę na tych wyspach no wyspach w gruncie rzeczy, jest czymś no raczej chyba na porządku dziennym, codziennie coś. Jak mówię, jeśli, no jak widzicie, dawno nie padało. To można było powiedzieć w sumie o pogodzie w Polsce, no ale nieważne. Prędzej mi przycięło. O! Czy to, co tam widzę, ja pewnie zoomuję, ale to jest chyba kanibal, który wpitala definitywnie coś. Nie wiem co i w gruncie rzeczy też wiedzieć nie chcę. Ja tylko tutaj buduję mur, żeby się od nich odgrodzić.
Okej, dobra, to teraz będzie tutaj nieprzyjemna sytuacja, bo będą mi tutaj... Te łajzy podeszły mi dość blisko, to jest bardzo nieprzyjemna sytuacja. Jedyną rzeczą sensowną, którą mogę zrobić, to teraz... Słyszałem, że no ten, który ma tak ręce ogólnie wszędzie na plecach i tak dalej, to... No... Nie, nie, nie możesz tam, nie możesz dotrzeć, nie, nie, absolutnie. Prawdopodobnie zginęła, ale nie mam pewności. Nie dlatego, chociaż w sumie nie, to zwiadowcy tylko zanoszą w gruncie rzeczy chyba informacje. Chociaż wątpię, żeby ta gra była... A, bo w ogóle ogień ich ściągnął. A, no rzeczywiście, to jest jakiś sens w tym. Dobra. Czyli w tym momencie muszę zrobić jeszcze... Nie, nie będę robił następnego... Może wall with door. Tutaj. Potrzebuję 5 logsów, dobra. Już nawet mi pisze. O, piórko. Tych głów mam trochę sporo. No w gruncie rzeczy mogę sobie postawić drugi taki totem, to przynajmniej pozbędę się tych głów i głupich. Tutaj postawię sobie dalej. Tylko trzy głowy mi potrzebne są. To chyba akurat tam są, o tutaj te trzy głowy tutaj będą. Na razie nie widzę w każdym razie. Dobra, kolejnego defend walla trzeba postawić. O, idą, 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 idą. Widzę ich tak kątem oka. Też patrzę, czy z drugiej strony nie szli. Nie, ale raczej padną. Aktualnie mogę jeszcze... Fuck. Mogę to podpalić.
Bardzo oryginalnie. Tego chyba jeszcze nie mogę. Ale tu są trupy. No właśnie, no. To idealnie. Nie no, schowaj tą zapalniczkę, bez potrzeby będziesz. No trochę mnie wywaliło nadal w górę, no ale dobra. Dobra, tutaj postawimy to i będziemy... Powiem wam tak, te piłki to jest coś jakaś po prostu makabra. One wracają w to miejsce. To jest po prostu straszne, powoli... Podpal się. Dobra. Potrzebuję loksów 6. Mam nadzieję, że coś tutaj mnie nie złapie po drodze, ale może nie. 6 loksów, czyli powiedzmy... Na razie nie No kurde, co jest? Aha, to jest zeschnięte, dobra. Za bardzo, za bardzo wchodzę w głąb wyspy. Tutaj coś trzeba będzie... Staram się zawsze ogarniać. O, jaszczurka, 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 jaszczurka. Dobra. Myślę, że zbudujemy jeszcze ten... No mówię, jak mówię, poczekamy do końca tego dnia. I tak samo po prostu zakończę chyba odcinek. Idźcie piłki. To jest straszne po prostu, nie no. Jakieś grube drzewo, może będzie więcej loksów. Chociaż chyba w gruncie rzeczy chodzi tu głównie o wysokość. Nie wiem, czy grubość ma znaczenie w przypadku drzew tutaj. Ile dostajemy z nich. Po prostu jeśli macie jakieś rady, to zapomniałem tego powiedzieć w poprzednim odcinku. Macie jakieś rady albo po prostu jakieś... No tak, rady, jak przeżyć, że tak powiem, co pozwoli mi przeżyć po prostu w tym niegościnnym świecie, to zachęcam. No, jeśli macie po prostu ochotę, to możecie napisać. Na pewno takie rady z chęcią przyjmę, ponieważ ja nie jestem jakimś, mówię, prosem w tej grze i wiem, że jeszcze muszę się dużo, dużo w tej grze nauczyć, więc myślę, że tym optymistycznym akcentem możemy zakończyć dzisiejszy odcinek. Jeszcze tylko sobie tą piękną różową walizeczkę wezmę i myślę, że możemy już iść w kierunku łódki. Ponieważ póki co, póki nie mam tego muru zrobionego do końca, to nie mam zamiaru spać na lądzie, więc dziękuję wam za uwagę, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeśli tak, to zostawcie komentarz i kciuka w górę i do zobaczenia w następnych materiałach na moim kanale. Hej!